Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. W dzisiejszym filmiku chciałabym Was zaprosić do zrobienia razem ze mną takiej mini poduszki, zabawki, dekoracji w kształcie kury. Nazywam się Jola Mazurek, prowadzę ten kanał, prowadzę również internetową pasmanterię w w w kropka woolpaczka kropka p l, do której bardzo serdecznie zapraszam Was na zakupy. Ja moje kury zrobiłam z włóczki aksamitek. Jest to włóczka, która ma w swoim składzie sto procent poliestru. pięćdziesięciogramowy motek mieści sześćdziesiąt metrów. Ja na moją kurę, taką jedną, zużyłam niecałych dwóch motków włóczki aksamitek. Troszkę mi jeszcze zostało. Kolor to jest dwieście dwadzieścia sześć. Potrzebowałam jeszcze ociupinkę czerwonej włóczki tutaj na grzebień, ociupinkę koloru żółtego na y, dzióbek. U mnie akurat jest to kolor dwieście szesnaście, czerwonego nie mam, mot-, nie mam metki i nie pamiętam, jaki to jest numer, ale myślę, że to nie jest jakiś ogromny problem, jeśli Wam tego tutaj nie powiem. I całą kurkę zrobiłam szydełkiem, y, o grubości pięć milimetrów i u mnie jest to szydełko ergonomiczne firmy Prym. Potrzebowałam jeszcze nożyczek, grubej igły dziewiarskiej, plastikowych oczek i markera w postaci takiego kawałka włóczki w kontrastowym kolorze. Potrzebowałam jeszcze sporo wypełnienia do poduszek. Ja używam kulki silikonowej. Można sobie taką kulkę kupić w internecie. A jeśli nie macie kulki silikonowej, a macie poduszkę, której nie używacie, to też można tam włożyć to wypełnienie. Tylu rzeczy potrzebowałam do zrobienia tej kurki. Potrzebowałam też troszkę czasu i cierpliwości. I jeśli to macie, to zapraszam Was do dalszej części, w której pokażę Wam krok po kroku, jak taką kurę zrobić. Zostańcie ze mną, zapraszam, zróbmy ją razem. Pracę rozpoczynam od zrobienia trzech oczek łańcuszka. Podkładam sobie pod włóczkę szydełko, zawijam w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara, wykonuję pierwsze zabezpieczające oczka i raz, dwa, trzy. Trzy oczka łańcuszka. Wbijam szydełko w pierwsze oczko od początku i zamykam to mini kółeczko, y, oczkiem ścisłym. Robię jedno oczko łańcuszka i teraz tutaj w powstałym kółeczku wbijam szydełko i robię dziewięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Wkładam sobie teraz włóczkę w kontrastowym kolorze. To będzie mój marker, dlatego że on mi będzie oddzielał moje poszczególne okrążenia. Całą robótkę będę robiła ślimaczkiem, a to znaczy, że nie będę zakończała okrążeń oczkiem ścisłym. W drugim okrążeniu muszę zwiększyć ilość półsłupków do osiemnastu, a to oznacza, że będę musiała wykonać w każdym oczku po dwa półsłupki. Wbijam szydełko pod pierwsze oczko i robię pierwszy i w tym samym oczku jeszcze jeden półsłupek. W drugim oczku dwa półsłupki. W trzecim oczku dwa półsłupki. W czwartym oczku dwa półsłupki. W piątym, szóstym, siódmym, ósmym i w dziewiątym oczku również dwa półsłupki. Zmieniam sobie teraz marker i przechodzę do okrążenia trzeciego. W trzecim okrążeniu zwiększam ilość półsłupków do dwudziestu siedmiu, a to oznacza, że teraz będę pracowała na dwóch oczkach. W pierwszym oczku robię dwa półsłupki, a w drugim jeden. Wbijam szydełko pod pierwsze oczko i robię pierwszy, w tym samym oczku jeszcze jeden i w drugim oczku robię jeden półsłupek. I tą sekwencję dwa i jeden powtarzam jeszcze osiem razy do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia czwartego. W czwartym okrążeniu zwiększam ilość półsłupków do trzydziestu sześciu i tutaj będę pracowała na trzech oczkach. W pierwszym oczku zrobię dwa półsłupki, w drugim oczku jeden i w trzecim oczku jeden. W pierwszym oczku robię pierwszy, w tym samym oczku jeszcze jeden, w drugim oczku robię jeden i w trzecim oczku jeden półsłupek. I tą sekwencję powtarzam jeszcze osiem razy do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia piątego. W piątym okrążeniu będę zwiększała ilość półsłupków do czterdziestu pięciu i tutaj będę pracowała na czterech oczkach. W pierwszym oczku zrobię dwa półsłupki, w drugim jeden, w trzecim jeden, w czwartym jeden półsłupek. W pierwszym oczku robię pierwszy, w tym samym oczku jeszcze jeden, w drugim oczku robię jeden, w trzecim jeden i w czwartym jeden. I tą sekwencję dwa, jeden, jeden, jeden powtarzam jeszcze osiem razy do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia szóstego, zwiększam ilość półsłupków do pięćdziesięciu czterech i tutaj będę pracowała na pięciu oczkach, a to oznacza, że w pierwszym oczku zrobię dwa półsłupki, a w czterech pozostałych zrobię po jednym.
I robię w pierwszym oczku pierwszy i w tym samym oczku jeszcze jeden, w drugim oczku jeden, w trzecim oczku jeden, w czwartym oczku jeden i w piątym oczku jeden. I tą sekwencję powtarzam jeszcze osiem razy do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia siódmego. W siódmym okrążeniu zwiększam ilość półsłupków do sześćdziesięciu trzech i tutaj będę pracowała na sześciu oczkach. W pierwszym oczku zrobię dwa półsłupki, a w pięciu pozostałych po jednym. I przechodzę do pierwszego oczka, robię jeden i w tym samym oczku jeszcze jeden. I teraz pięć pojedynczych półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tą sekwencję powtarzam jeszcze osiem razy do końca okrążenia. Dobrze, teraz przechodzę do kolejnego ósmego okrążenia i od tego momentu przez siedemnaście kolejnych okrążeń zrobię po sześćdziesiąt trzy półsłupki w każdym okrążeniu, czyli będę robiła po jednym półsłupku w każdym oczku. Przekładam sobie znowu marker i zaczynam ósme okrążenie. I myślę, że tutaj już nie będę z Wami tego robiła, bo to będzie nuda nad nudami. Przez siedemnaście kolejnych okrążeń wykonam sobie po sześćdziesiąt trzy półsłupki w każdym z nich i później w dwudziestym szóstym okrążeniu z Wami się spotkam i pokażę, co robiłam dalej. Życzę Wam przyjemnego oglądania i przyjemnego szydełkowania. Dobrze, przerobiłam wszystkie siedemnaście okrążeń, w których robiłam po jednym półsłupku w okrążeniu. I teraz przechodzę do okrążenia dwudziestego szóstego i od tego okrążenia będę redukować oczka. I tak jak tutaj w ostatnim okrążeniu miałam sześćdziesiąt trzy półsłupki, to teraz będę musiała zredukować oczka do pięćdziesięciu czterech. Będę robiła więc w taki sposób. Pierwsze oczko wbijam szydełko i wyciągam sobie włóczkę, wbijam szydełko pod drugie oczko i wyciągam włóczkę. Na szydełku mam trzy pętelki, chwytam za włóczkę i przerabiam wszystkie trzy pętelki. Następnie robię pięć pojedynczych półsłupków. W trzecie oczko wbijam szydełko i robię pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I tą sekwencję powtarzam jeszcze osiem razy do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia dwudziestego siódmego i w dwudziestym siódmym okrążeniu muszę przerobić po jednym półsłupku w każdym oczku, czyli wykonam pięćdziesiąt cztery Półsłupki w okrążeniu. Przechodzę do okrążenia dwudziestego ósmego. W dwudziestym ósmym okrążeniu znowu będę redukować półsłupki, tym razem do czterdziestu pięciu i będę robiła pierwsze z drugim oczkiem zredukuję, a w czterech kolejnych oczkach wykonam po jednym półsłupku. Czyli znowu wbijam szydełko pod pierwsze oczko, wyciągam włóczkę, pod drugie oczko wyciągam włóczkę i przeciągam włóczkę roboczą przez wszystkie trzy pętelki. Teraz w trzecim oczku wykonuję jeden, w czwartym jeden, w piątym jeden i w szóstym jeden półsłupek. I tą sekwencję powtarzam do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia dwudziestego dziewiątego. W dwudziestym dziewiątym okrążeniu wykonuję po jednym półsłupku w każdym oczku, czyli muszę wykonać czterdzieści pięć półsłupków. I przechodzę do okrążenia trzydziestego. W trzydziestym okrążeniu będę pracowała na pięciu oczkach. Będę redukowała pierwsze oczko z drugim i później wykonam trzy pojedyncze półsłupki i tym samym zredukuję ilość półsłupków do trzydziestu sześciu. Więc znowu robię pod pierwsze oczko i wyciągam włóczkę, pod drugie oczko i wyciągam włóczkę. Przerabiam wszystkie trzy pętelki, jakie miałam na szydełku i teraz robię jeden półsłupek, w czwartym oczku od początku robię jeden półsłupek i w piątym oczku jeden półsłupek. I tą sekwencję powtarzam do końca okrążenia. Koniec, moi drodzy. Wszystko mam już tutaj zrobione. Całą tą kurkę, tą część mam już wykonaną. Wygląda to w tej chwili w taki sposób. I teraz muszę do środka włożyć wypełnienie. Powiem tak, dużo wypełnienia. Nie ważyłam, więc nie wiem, ile tego wypełnienia będzie, ale naprawdę sporo, sporo, bo musi być ta kurka dość solidnie wypełniona. I ja tego wypełnienia mam dużo i będę dużo tutaj wkładała. Dobrze, teraz ucinam sobie raz, dwa, trzy, cztery, z pięć takich długości włóczki. Wyciągam z ostatniej pętelki i będziemy kurkę tutaj u góry zszywać. Ładnie sobie składamy, wyciągam sobie już ten mój marker, nawlekam włóczkę na igłę i będę sobie teraz tutaj zszywała. I ja będę zszywała, nie wbijając igły pod dwie nitki oczka, tak? Tylko pod tą wewnętrzną, czyli w środek oczka wbijam igłę i z drugiej strony wychodzę właśnie też w środku oczka I przeciągam sobie nitkę. Można to sobie zszyć szydełkiem, ale myślę, że igłą y, będzie tutaj ładniej. To znaczy nie myślę, tylko wiem, bo już próbowałam i igłą wygląda najładniej. I znowu w środek tutaj oczka i wychodzę z drugiej strony w środku oczka i zszywam. I w taki sposób sobie zszyję tutaj na górze kurę, ale nie dojeżdżam do końca, bo tutaj z tej strony, jak już będę miała ładnie zszyte, to wtedy będę wiedziała, gdzie sobie tutaj ładnie zamocować oczka. Więc zszywam i kawałeczek przed końcem jeszcze będę mocowała oczka, tak? Dobrze, i tak jak tutaj mówiłam, przed końcem włożę sobie teraz oczka. Trzeba sobie złożyć na pół i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, między czwartym a piątym okrążeniem wkładamy sobie oczka, ładnie sobie składamy tutaj na pół i sprawdzamy, czy mamy, czy one są po prostu równo, tak? Czy przełożyć jeszcze jedno? O, jak to będzie wyglądało. I tak to będzie właśnie wyglądało, więc teraz zakładam sobie z tyłu zatyczki. Oj, to jest za duże. I mam zamocowane oczka. Teraz potrzebujemy dosłownie gdzieś tak trzydzieści czterdzieści centymetrów, żeby było nam wygodnie wyszywać sobie tutaj dzióbek. Takiej żółtej czy podobnego koloru włóczki. I przeciągam sobie tą włóczkę gdzieś tak od tyłu. Wychodzę i przeszywamy sobie teraz dzióbek. Kilka razy w jednym i tym samym miejscu. Po prostu przeszywamy sobie, tak? Nie zaciągajcie mocno, żeby wam się tam dziurki nie porobiły. Tylko raz przy razie taki dzióbek sobie tutaj trzeba wyszyć. O. I ukrywamy włóczkę z tyłu w środku.
Dobrze, i dzióbek mam wyszyty. Teraz musimy zrobić sobie tutaj grzebień. Mam czerwoną włóczkę. Tu nie będzie duży grzebień, będzie malutki, mniejszy niż w tej mojej pierwszej kurce poprzedniej. E, mniejszy bardziej mi się podoba. Jak go będę robić? Przykładam sobie końcówkę tutaj do początku, tak, od strony oczek nad pyszczkiem i tutaj pod pierwsze wbijam szydełko tak jakby pod pierwsze oczko i przeciągam sobie końcówkę włóczki na moją stronę. Będę sobie odrabił, od razu tutaj wrabiać tą końcówkę, żebym nie musiała jej później wszywać. Robię jedno oczko łańcuszka, wbijam szydełko w to samo oczko i robię półsłupek. W tym samym oczku robię półsłupek nawijany, czyli nawinęłam włóczkę na szydełko, wbijam w oczko, przeciągam włóczkę przez oczko. Na szydełku mam trzy pętelki, chwytam za włóczkę i przeciągam przez trzy pętelki. I robię teraz jeszcze w tym samym oczku słupek. Nawinęłam włóczkę, wbijam w oczko, przeciągam włóczkę, chwytam za włóczkę, przeciągam przez pierwsze dwie pętelki, chwytam za włóczkę i przeciągam przez kolejne dwie pętelki. W kolejnym oczku robię też słupek. W tym samym oczku półsłupek nawijany i półsłupek. Wszystko w tym samym oczku. I teraz w kolejnym oczku robię oczko ścisłe. Koniec. Mam zrobiony grzebień. Obcinam sobie włóczkę, wyciągam z oczka i muszę teraz włóczkę ukryć w środku. I teraz, moi drodzy, ja jeszcze w mojej kurce zrobiłam skrzydełka i tutaj też będę robić skrzydełka, więc teraz przechodzimy do skrzydełek. Wracam z powrotem do włóczki w kolorze tym y, jasnym, ecru. I jak to będę robić? Robię sobie znowu trzy oczka łańcuszka, tak, pierwszą zabezpieczającą pętelkę i trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. W pierwsze oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe. I teraz wbijam szydełko w środek tego powstałego kółeczka i robię sześć półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Biorę sobie marker i teraz robię w drugim okrążeniu po dwa półsłupki w każdym oczku i zwiększam ilość oczek do dwunastu. Pierwsze dwa, drugie dwa, trzecie dwa, Czwarte dwa półsłupki, w piątym oczku też dwa półsłupki i w ostatnim, szóstym oczku dwa półsłupki. Przechodzę do okrążenia trzeciego. W trzecim okrążeniu zwiększę ilość półsłupków do osiemnastu i wykonam w pierwszym oczku dwa półsłupki, czyli pierwszy i w tym samym oczku jeszcze jeden, w drugim oczku jeden. I tą sekwencję powtarzam jeszcze pięć razy do końca okrążenia. Dobrze, i teraz przekładam sobie marker, chociaż teraz już, już tutaj nie muszę właściwie. Robimy oczko ścisłe i sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W to samo oczko wbijam szydełko, z którego wychodzi mi łańcuszek i robię oczko ścisłe i osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W kolejne oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe i sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I w kolejne oczko wbijam i robię oczko ścisłe. I takie coś sobie tutaj zrobiłam. I znowu obcinam troszkę dłuższą włóczkę, bo tą włóczką będę przyszywać. I odkładam to sobie na momencik, bo muszę wykonać jeszcze jedno takie skrzydełko. Przypięłam sobie z jednej strony i z drugiej strony szpilką. I teraz znowu nawlekam włóczkę na igłę i będziemy sobie te skrzydełka przyszywać. Wbijam igłę pod oczko i pod nitkę tutaj z ciałka kury. I znowu pod oczko i pod nitkę skóry. I w ten sposób przyszyję sobie tutaj moje skrzydełka i to będzie już wszystko. I to jest wszystko, co chciałam Wam w tym filmiku pokazać. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazałam, pozwoli Wam bez najmniejszych problemów takie kury wykonać. Jeśli sobie je zrobicie i będziecie chwalić się nimi na swoich profilach społecznościowych, to będzie mi bardzo miło, jeśli wspomnicie, że zrobiliście je właśnie z mojego filmiku, bo dzięki temu będą mogły na ten kanał trafić osoby, które nie mają jeszcze o nim pojęcia. Na koniec zapraszam Was oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału i do kliknięcia sobie dzwoneczka, który jest pod spodem, bo dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmiku, który się tutaj pojawi. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za komentowanie. Jeśli to wszystko, co tutaj zobaczyliście, Wam się spodobało, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że te kurki będziecie sobie razem ze mną robić. Do widzenia, pa pa!